O, jesteś już.
No jestem, jestem, ale za chwilę biegnę do Feminy. A ty co tak wcześnie?
Jak to wcześnie?
Dzisiaj wtorek.
Tak, ale od tego tygodnia ja będę miał tak, że we wtorki będę miał mniej pacjentek, a w środy więcej.
A wiesz, dobrze, że jesteś, bo ja muszę ci coś powiedzieć. Jestem po prostu zbulwersowana.
A czym?
Panią Kaczorek.
Panią Kaczorek?
Ja rozumiem, że pani Kaczorek jest wysoce wykwalifikowaną pomocą domową, no ale nie umawialiśmy się z nią, że będzie wychowywać nasze dziecko.
No, w rzeczy samej.
No wyobraź sobie, pani Kaczorek poinformowała mnie dzisiaj, że jej zdaniem zbyt mało czasu poświęcamy wychowywaniu Błażejka i że ona się tym zajmie. Będzie wdrażać jakieś zasady, dyscyplinować go. No, poczułam się jak na wywiadówce absolutnie.
Aniu, to są takie belferskie przyzwyczajenia. Ty musisz wziąć pod uwagę to, że pani Kaczorek była nauczycielką.
Właśnie, i co, i my mamy rekompensować jej tę stratę? Jeśli chce uczyć, niech idzie do szkoły. A może ona zażyczy sobie wyższej stawki za wychowanie?
No, Aniu.
Nie, to jest absolutnie wykluczone. Ja nie pozwolę na wprowadzanie w domu atmosfery takiej jak w szkole. Nie, nie, nie. Absolutnie. To jest wykluczone. Błażejek, pa, nie może w domu czuć się jak w szkole. Absolutnie. Biedne dziecko. No biedne dziecko.